Cześć, witajcie, ja jestem oczywiście Goldzor i dzisiaj witam was bardzo serdecznie w materiale, o który prosiliście od dosyć dawna, może nie tyle co w sumie prosiliście, co po prostu ciągle pytaliście. Goldzor, w jaki sposób uzyskać te złote bronie i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, w dzisiejszym właśnie materiale wam na to pytanie odpowiem dosyć szczegółowo, w zasadzie wszystko będziecie już wiedzieli, ale uprzedzam, osoby bez pełnej wersji gry mają troszeczkę przewalone. Tak czy siak, nim przejdziemy do konkretów, zapraszam was do zostawienia subskrypcji na tym kanale wraz z dzwoneczkiem, abyście byli na bieżąco chociażby z tego typu materiałami z Warzone, czy ogólnie Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Moi drodzy, w kwestii złotych broni. Pokażę to na przykładzie chociażby mojej złotej snajperki A X pięćdziesiąt. E, ona się prezentuje, e, prze-, czekajcie, czekajcie, ona się prezentuje w ten sposób. No, mi się, mi się bardzo, że tak powiem, e, to złote, e, obramowanie, ten, ta, ta złota tekstura na broni podoba, tym bardziej, że ona ma taką właśnie, to nie jest taki zwykły złoty narzucony na broń, to jest, to, to jest taka, taki pattern złoty, widzicie to teraz na zbliżeniach, no wygląda to po prostu przepięknie i generalnie można ten kamuflaż, bo tak to się fachowo nazywa, zdobyć na każdą dostępną broń w grze, a jedyne, chociaż w sumie powinienem powiedzieć aż wszystko, co musicie zrobić, e, by, by ten kamuflaż odblokować, to, to wykonać challenge każdej broni. Jak widzicie, tutaj jest właśnie ten złoty kamuflaż. E, on jest u mnie odblokowany. Natomiast no, muszę was zmartwić. Żeby go odblokować, musicie, e, wykonać wszystkie sto challenge'y, które mamy tutaj, e, w tym momencie widoczne, e, na ekranie. Moi drodzy, zaczynając od przypadku snajperek, do czego, e, zaraz też przejdę. E, od czterystu pięćdziesięciu zabójstw ogólnie tą bronią, żeby ukończyć grupę spray. E, żeby ukończyć grupę tutaj leśny, e, sześćdziesiąt trafień w głowę ze snajperki. Żeby ukończyć kategorię cyfrowy, pięćdziesiąt zabić podczas kucania. Żeby ukończyć kategorię smok, pięćdziesiąt wrogów, e, zabitych jednym bezpośrednim strzałem. Żeby ukończyć kategorię drzazga, sto pięćdziesiąt zabójstw w momencie, gdy mamy pięć attachmentów, e, nałożonych, e, na broń. W kwestii topo, pięćdziesiąt razy musimy kogoś zabić strzałem z daleka. Tygrys to pięćdziesiąt fragów korzystając z oparcia. Od razu mówię, to jest najgorszy challenge, te fragi z oparcia, bo, bo bardzo ciężko, e, jest, że tak powiem, e, swój playstyle dostosować pod to, żeby być cały czas zmountowanym właśnie na jakiejś płaszczyźnie, na jakimś przedmiocie, także to zajmie wam naprawdę dużo czasu, przynajmniej mi to zawsze najwięcej zajmowało. W kwestii pasków dwadzieścia pięć podwójnych zabójstw, także to jest łatwe. E, Zabijaj, gdy twoja broń nie jest wyposaż-, wyposażona w żadne dodatki, w kwestii, e, gada, no i w kwestii czaszek trzy razy zabij wrogów nie ginąc. No i teraz tak, jeżeli nie macie pełnej wersji gry, to musicie to wszystko wykonać w Warzone i współczuję wam, bo, Już nawet te czterysta pięćdziesiąt fragów łącznie z, z na przykład tej snajperki, to trochę czasu trzeba poświęcić, bo wydaje mi się, że większość z Was na ten moment może nawet nie mieć w sumie czterystu pięćdziesięciu fragów Warzone, a co dopiero z jednej broni. No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć złoto na przykład na X pięćdziesiąt, na to co teraz pokazałem, i na Diglu, no to w przypadku Digla te challenge wyglądają już tak, że musicie z Digielka na przykład zrobić dwieście pięćdziesiąt fragów. Także to wszystko się rozdziela na bronie i te challenge w zależności od różnej kategorii broni, mam tutaj na myśli czy to pistolety, czy właśnie snajperki i tak dalej, mogą się delikatnie różnić. Raczej są takie same, na przykład w przypadku pistoletów, no one są, te liczby do wykonania tutaj są o, o wiele mniejsze, no bo już na przykładzie samych zabójstw no jest to o dwieście mniej niż snajperką, także analogicznie tak to wygląda. No i musicie to zrobić na każdej broni, na której chcecie mieć złoty kamuflaż, moi drodzy. No, przepraszam, <laughs> przepraszam, ale bez pełnej wersji gry może wam to zająć naprawdę wieki, także to jest jedna z tych kwestii, dla których warto rozważyć zakupienie pełnej wersji gry, bo zrobienie tych challenge'y w zwykłym multiplayerze też troszkę zajmuje, ale oczywiście nie jest to aż tak trudne i czasochłonne jak, jak będzie w Warzone. Także złoty kamuflaż możecie, możecie odblokować na naprawdę każdej broni, jaką chcecie. Trzeba tylko wykonać wszystkie challenge. Jak wam przykład, pokażę na przykładzie H D R-a, ja tutaj nie mam jeszcze ukończonego wszystkiego. Brakuje mi tu jeszcze troszkę tych challenge'y. No i dopiero po ich ukończeniu odblokuję tutaj, jak widzicie, w tym momencie zablokowaną kategorię ze złotym kamuflażem. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was treściwy, zrozumieliście już wszystko i życzę Wam powodzenia w drodze po Wasz ukochany złoty kamuflaż. Czy warto? To już kwestia indywidualna. Ja zawsze sobie szukam jakichś challenge w grze i myślę, że jednym z nich fajnie jest właśnie coś w stylu kamuflaża. Także, także, także już kwestia tutaj, tak jak mówię, indywidualna, ale róbcie sobie co tam chce, a teraz już przynajmniej wiecie, co trzeba robić. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał wam pomógł bądź się podobał, a ja widzę się z wami już jutro w kolejnym. Tyle ode mnie, mówi Goldzor. Na razie.